Czy ta książka w którychś aspektach, przez to, że już jednak ma trochę, no prawie 20 lat już ma ta książka, czy są jakieś rzeczy, które się przeterminowały w niej? Że dzisiaj na przykład zmieniła się mentalność, inaczej byś musiała opisywać świat.
W dalszym ciągu możesz trafić na męskiego szowinistę. W dalszym ciągu kobieta może na takiego drania trafić.
Mhm. Ale to...
Czy to pod naszą szerokością geograficzną, czy pod szerokością geograficzną tam, gdzie jest Bliski Wschód i tak dalej. Ta książka to jest bardziej, to jest rys psychologiczny. To jest pokazane, jak można zdominować drugą osobę.
Mhm.
Jak ten Ahmed Salimi niszczy kobietę, którą w sumie on kocha, ale jak on ją wdeptuje w ziemię.
Mhm.
I te właśnie te jego zachowania i to wszystko, to jest jak najbardziej aktualne. Tak samo tam była i pedofilia opisana.
Mhm.
Jak do tego doszło? No, pedofilia jest jak najbardziej aktualna. Czy homoseksualizm jest ponadczasowa? Oczywiście, że teraz, bo też spotykałam takie dziewczyny, które teraz spotykają się z jakimś Arabem i tak dalej i mnóstwo znajomości jest zawarte przez portale randkowe i przez internet.
Mhm.
I niejednokrotnie dziewczyny do mnie piszą z takim zapytaniem, a pani Taniu, to pani by mi poradziła, bo ja tam w Wielkiej Brytanii przez internet poznałam jakiegoś tego, on przyjechał z Syrii, jest uchodźcą, ale tu pracuje, jest porządnym facetem i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
I nie wiem, czy się z nim umówić na randkę. Czyli teraz jest zupełnie inny sposób nawiązywania znajomości, są te portale randkowe, są różne media społecznościowe. Te kobiety, jeżeli by chciały, załóżmy daną osobę sprawdzić, to są bezpieczniejsze.
Mhm.